Witam na kanale Podchmielone Ptaszniki. Dzisiaj trochę na zaspaniu, ale trudno. Otwieramy paczkę z Arenta, z pajączkami.
W skrócie kolejne ptaszniki, jak można zauważyć na bluzie dziewczyny.
I zaraz... Tak. I zaraz będziecie mogli zobaczyć, co jest w środku.
Także jest koks. Najciekawszy moment w filmiku z otwieraniem, nie? Czyli otwieranie paczki. Dostaliśmy papier.
I dużo więcej papieru, więc pewnie będzie dużo braszek.
Dokładnie. Daj.
Trzymaj.
Tu możecie nawet zauważyć. No, trochę tego jest, nie? Nie powiecie, że nie.
I mamy chyba awikularię na zdjęciu.
O, no to naklejeczka dla mnie.
Piękna. Niestety.
Stety. Jeszcze wam pokażę moją ścianę sławy, jest piękna.
O, tu jest jeszcze naklejka Arent.
O, no to kolejna naklejeczka dla mnie. Ogólnie też, póki dziewczyna otwiera, to musicie wybaczyć, że cały czas tam nosem podciągam, ale jestem niestety chory i można to trochę po mnie usłyszeć, także też filmik, który zobaczycie pewnie... No ten jeden filmik tu, gdzie ja otwierałem ze Spiders Factory, więc no niestety, ale jakoś się trzeba przebiedzić, nie? Dzieci przyszły, to trzeba było je otwierać. Ogólnie mega fajne jest to, że zamawiając u Arenta, nieważne czy to będzie za 50 zł czy za 100 zł, to tak czy siak dostajecie wylęg karaczanów. Jest to mega fajna opcja, zważywszy na to, że pająki to mogą być na przykład maluchy, nie? Także no jest to mega miłe z jego strony na pewno. Za 50 zł dostajecie 50 sztuk wylęgu karaczana, a za 100 zł 100 sztuk wylęgu karaczana. Także jest to mega fajna opcja.
I zawsze piękne naklejeczki,
I piękne naklejeczki.
które się musimy zawsze kłócić, kto je weźmie.
Bo ja mam swoją ścianę sławy, mogę wam nawet pokazać małe przybliżonko. Jakoś tam pod później, a dziewczyna nie ma nic.
Bo ja trzymam na specjalną okazję.
No ale dlatego ja bardziej to szanuję, a ona nie. <laughs> Właśnie to warto zaznaczyć też, że Brachypelma hamorii bodajże L5 jest w gratisie tutaj, także to też jest mega super, nie?
Tak. I będzie moja druga braszka do kolekcji. Pierwszym moim pająkiem była braszka, to teraz trzeba kontynuować.
Tak. No i to była braszka L1, nie?
No.
I teraz już będziesz miała od razu na start trochę większego dzieciaczka do opiekowania się.
Mhm.
Ciekawe, co tu będzie.
Strzelam na pająki.
Nie, ale czy tutaj będzie ten wylęk, czy gdzieś indziej?
Nie, to tam chyba będzie wylęk. To wygląda na pakowanie.
Nie wiem, bo to takie malutkie jest, nie? Ale mega świetnie zapakowane też.
No. Na cebulkę.
Tak.
O.
Oho, czyli musimy iść po kliszówkę. Okej. No to co, no. Pochwal się, co dostałaś. NT.
NT. Nie wiem.
Mhm.
BH. To może być Tahamori.
Mhm. Zaraz zrobię wam jeszcze zbliżenia tam, także na spokojnie.
BV. To może być Vagans albo nie wiem.
Cała Brachypelma vagans, tak coś czułem.
Chyba że zmieniła nazwę na Tliltocatl.
Nie mam pojęcia.
PS. Sazimai.
Mhm. I ostatni maluch.
No i PB, czyli nie wiem, BMej.
Pierwsza sztuka to jest... A, zbliżenie, w sensie ostrość. NT, nie? W kliszóweczce. O, tutaj mamy kolejnego malucha. Widzę, że mu się śpieszy już trochę do wyjścia. Kolejny olbrzym <laughs> dosłownie. O, widzicie, jak sobie tupta nóżkami. Kolejna sztuczka. I następny to... Strzelam, że to może być Sazimai. Mamy tutaj 5 pajączków. No i jeszcze oczywiście ten wylęk. No i tu jest właśnie ten wylęk.
To jest 100.
Także widzimy się za chwilę przy tym, jak wam pokażę, jakie pająki dostaliśmy. Także tutaj macie podsumowanie tego, co dostaliśmy od Arenta. Możecie sobie na spokojnie teraz przeczytać, jakie mamy pajączki. No i do tego wylęk karaczana. Właśnie wspomniane pająki, naklejka i papiery na brachypelmy. Pierwszym pająkiem, jaki będzie przykładany, to będzie Nandu Tripepi, więc zobaczymy, jak dziewczyna sobie poradzi. Taki oto ziomeczek.
<laughs> Witam. No już się wczysuję.
No, także pierwszym pająkiem jest Nandu Tripepi. Ma on jakieś może z 1,5 DC. Tak około, no całkiem duży chłopiec, nie?
Albo pani.
Albo pani.
Zobaczymy, co z tego wyjdzie.
Także to jest pierwszy domek pajączka i lecimy do kolejnego.
Kolejnym pająkiem do przeniesienia jest Brachypelma hamori, która nie będzie chciała współpracować za bardzo.
Jak większość pewnie naszych pająków.
<laughs>
No, przywitaj się z widzami podchmielonych ptaszników. <laughs>
Ojejku, jakie urocze.
Dobra, teraz tak. Żebyś ty jeszcze ze mną współpracowała, dziewczyno albo chłopcze. To dokładnie nie w tą stronę. No i to są właśnie braszki. Im się nigdy nie śpieszy. One mają zawsze czas. Dopóki jak ich nie pchniesz, to one się nie ruszą. Także tu możecie zbliżenie zrób i niech widzowie zobaczą, jak to bracha się trzyma.
Jak widać dupę zakleszczoną między korkiem a pudełkiem.
Czyli standardowe brachy. One chyba lubią mieć ciasno.
Drugim pająkiem jest nasza hamorka, tylko że siedzi cały czas w tym samym miejscu, nie chce się pokazać. Kolejnym pająkiem jest Brachypelma vagans, która jest mikroskopijnym pająkiem.
No, będzie masakra ogólnie, nie? Za bardzo nie lubię takich małych pająków przekładać, bo zawsze boję się, że coś może im się stać, nie? Wiecie, tutaj trzeba być tak cholernie delikatnym przy nich, że to jest coś niesamowitego, bo... O, widzicie?
Takie maleństwo.
Czekajcie, niech ona tu się gdzieś przejdzie indziej. O, tu macie na palcu rozmiar tego pająka, także to jest naprawdę masakrycznie mały pajączek, nie?
Dobra.
No więc co, no skoro już pokazałem w sumie, jaki jest to bydlak, to wypadałoby go teraz jakoś tu przeprowadzić. Nie mam za specjalnie pomysłu na to. No ale zobaczymy, jak to będzie. Także ty tutaj idziesz. Nie, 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 nie. No.
Ach. No, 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 no. Tu, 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 tu. Okej. Tutaj mamy Vagansa. Kolejnym ptasznikiem jest Brachypelma vagans.
Mały czarny pająk.
Kolejny maluszek to jest pan Sazimai. Kolejny niestety bardzo duży pająk, więc po raz kolejny trochę będzie stresu pewnie, żeby to przełożyć. No i na pewno nie w tą stronę, mój mały kolego. Także no, możecie sobie zobaczyć kolejnego dużego pająka. A, za to jaki szybki, nie? Się zrobił pan kolega. Dobra. Jesteś w bardzo nieprzyjemnym dla mnie miejscu, bo nie mam jak cię cholera jasna złapać. A tutaj, panie kolego. No dokładnie. No nie.
No i się trzyma ciebie jedną łapką. O.
Także możesz zrobić zbliżenie tego małego rozpłaszczonego pyrchla.
On się serio rozpłaszczył.
Zmęczył się chłopiec. No to co? Zamykamy. I lecimy do już ostatniego.
Tutaj mamy pana uciekiniera.
Albo panią.
Albo panią. Sazimai.
Kolejnym ptasznikiem jest Brachypelma boehmei, bo chyba tak to się czyta, nie wiem, możecie poprawić w komentarzach. No i co, no nie ma tu za bardzo co pokazywać, są to pająki w kliszówkach, więc no nie ma co się nawet za bardzo rozdrabniać nad wyglądem tych oto pojemniczków. Oczywiście jak bardziej dorosną, no to będą miały lepszy lokum. I w ten oto sposób wygląda efekt finalny Mystery Boxa, więc mamy tutaj 5 ptaszników. Do tego w gratisie 100 sztuk wylęgu karaczana, bodajże tureckiego. No i tu macie jeszcze nazwy pająków, które dostaliśmy, czyli Brachypelma hamori, Nhandu tripepii, Pterinopelma sazimai, Brachypelma vagans, Brachypelma boehmei. Także za chwilę pojawi Wam się tutaj podsumowanie, ile co jest warte. No i w sumie to chyba tyle, nie? Także widzimy się w następnym filmiku. Dzięki za oglądanie, cześć!
Siema.